Cześć, jestem Natalia i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, który zaczniemy sobie od unboxingu paczek. Ostatnio razem z Karolem byliśmy w galerii i było sporo wyprzedaży, ale niestety nic nie udało mi się upolować, więc zrobiłam zakupy internetowe. Trochę zaszalałam, przyznaję się. Zobaczymy, ile z tych rzeczy zostawię, ale tak. Zamówiłam sobie sukienkę na wesele. Zobaczymy, jak ona będzie wyglądała na żywo, bo na stronie miała taki piękny, błękitny kolor. Uuu, kolor jest ładny.
To ona?
Tak, no kolor jest ładny, prawda?
Nie no, jest mega ładny, no.
Mi taki niebieski pasuje, ale czy sama sukienka w sobie jest ładna? Ciężko powiedzieć. Ona jest generalnie wiązana na szyi, ma mnóstwo falbanek i wygląda tak.
Nie no, Natix to musisz przymierzyć.
No muszę przymierzyć, dobra. Zaraz pójdziemy mierzyć, ale zanim to, to jeszcze odpakujemy te inne paczki. W tej dużej paczce z Zalando mam kilka bluz, jedną różową. O Jezu, ona chyba będzie mega gruba, bo jest taka ogromna. Zamówiłam ją w ogóle z jakiejś polskiej nowej marki.
Milons? Ej, fajna!
Tak. Ale jest taka mięciutka w środku. Ej, dobra, zaraz ją przymierzę.
Ty no, na lato na pewno będzie trochę za ciepło, ale ogólnie ciekawa jest.
I z tej samej marki zamówiłam jeszcze long sleeve'a, ale on ci się, Karol, nie będzie podobał, bo ma duże logo z tyłu.
Czemu?
W sensie nie logo, ale taki print duży. Tak wygląda przód, a tak wygląda tył.
No, przód mega spoko. No nie wiem, no musiałabyś przymierzyć.
Do przymierzenia. I tu mam jeszcze dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest bluza z Vansa w ogóle. Ja nigdy nie miałam nic z Vansa, ale spodobała mi się taka żółta bluza. Stwierdziłam, że fajnie może wyglądać do spódniczki jeansowej albo brązowej. Ej, mega ładny kolor ma.
No, taka delikatnie żółta jest, fajna.
Najmodniejszy żółty kolor w tym sezonie. I mamy tutaj jeszcze jedną rzecz. A, bluzę z Lamani, okej.
O nie, biała. Natix, to się źle skończy.
I biała. No Lamania ostatnio praktycznie w ogóle nie ma kolorowych bluz. Nie wiem dlaczego.
No spoko, fajna, tylko oboje wiemy, jak to się skończy z twoimi zdolnościami jedzenia czegokolwiek w białych rzeczach.
Kto ma więcej poplamionych ciuchów? Ja czy ty?
No, ja nie mówię, że ja nie mam, ja też mam, więc...
Karol ostatnio cały czas na przykład zakłada spodenki i mówi: kurde, co to za plama?
No to jest ciągle to samo generalnie, bo ja mam jedne spodenki brudne.
Prania. Nie, nieprawda.
Tak, tylko jedne mam brudne.
Dobra, a koszulkę ostatnio też założyłeś i co mówisz? Ja jakąś plamę mam tutaj.
No to akurat dziwne było, bo nie wiem skąd ona, ale...
O, dziwne, dziwne.
Natix, ja wiem, że ja też jestem zdolny do poplamienia, więc ja po prostu nie kupuję białych rzeczy i polecam tobie to samo, nie?
No może jednak się skuszę na tamtą bluzę błękitną, co ostatnio mierzyłam?
Tą z poprzedniego vloga?
No.
Nie będzie już jej na 100%.
Dobra, i tutaj mamy jeszcze dwie bluzy. Tym razem w odcieniach błękitnego.
Uuu, no ta fajna, mi się ta podoba mega.
Mega ładny kolor ma. Ja w ogóle kocham taki kolor. Mi on w ogóle pasuje. Nieskromnie mówiąc, nie? Ale...
No nie, no tobie niebieskie rzeczy pasują, no to prawda.
Ej, mega fajna. Jest taka mięciutka, weź ją dotknij.
No i nie jest aż taka gruba jak ta różowa, spoko.
No. Na lato fajna. I co ja tutaj jeszcze mam?
Coś drogiego chyba.
Nie, to było w promocji. Normalnie to jest bardzo drogie, ale było w dużej promocji. Serio. Też spoko, czy nie?
No fajna, dobra, przymierzaj wszystko po kolei.
Dobra. Przymierzam. Bluza numer 1. Mi się mega podoba, Karolowi nie.
Czy, nie no, kolor mi się podoba, wszystko Fajnie, tylko jakaś taka duża, wydaje mi się. W sensie tutaj ta kieszeń ci tak zwisa.
No ale... Nie no, ale mi się mega podoba. Chyba że zamówię mniejszy rozmiar, bo nie wiem, jaki to był. Czekaj, muszę sprawdzić.
Zresztą nie no, czekaj, no w sumie z drugiej strony taka oversize'owa.
No fajna. Mi się podoba, ale czekaj.
No to zostaw, no to jak ci się podoba, to zostaw.
Zobaczę jeszcze, jaki to był rozmiar. Dobra, sprawdziłam na stronie i SK to jest najmniejszy rozmiar, a ja mam SK.
Okej.
Więc nie mam mniejszej, ona taka jest po prostu.
No to jak chcesz, no spoko jest.
Dobra, zostawiam. Mi się ona podoba, mega fajnie się w niej czuję.
A odwróć się? No nie no, git chyba.
Dobra, idę przymierzać dalej. Błękitna bluza numer 2, ta jest już bardziej opięta, nie jest taka oversize'owa.
Zasłaniasz włosami najważniejsze, czyli kołnierz w tej bluzie, weź tak jakoś właśnie pokaż go.
Proszę, prezentacja.
Też spoko chyba, nie wiem.
Widzowie, dajcie znać, czy spoko, czy nie.
Kurde, jak tak masz, to zasłaniasz cały ten kołnierz i jakby ta bluza traci efekt trochę. A będziesz tak chodziła, nie?
No a ja mam tak włosy, no.
No właśnie.
<laughs> Chyba żebym je związywała wtedy, o.
No, teraz fajnie.
Fajnie. Dobra, muszę zobaczyć na nagraniu, jak to wygląda i wtedy się zastanowię. Ta to jest dopiero oversize, co?
Kurde, no ale...
Jest ogromna i jest strasznie gruba. I ja tutaj stojąc czuję, jak się gotuje od środka.
Wiesz co? Ona ma taki vibe bluzy, którą zakładasz będąc w chałupach po całym dniu pływania na jakimś, nie wiem, wakeboardzie albo na windsurfingu, nie?
Tak, taki ma vibe, tylko jest problem.
No.
Nie jeździmy do chałup i nie pływam na wake'u.
No, to prawda.
<laughs> Nie no, jest ciekawa, ale nie wiem, czy już nie jest zbyt too much.
A weź się odwróć. No to jest taka bluza na siedzenie przy kamperze wieczorem gdzieś, jak jest chłodno.
No właśnie, tylko pytanie, czy będziemy jeszcze kiedyś jeździli kamperem.
No kiedyś myślę, że tak, ale obawiam się, że do tego czasu może się ona znudzić, chociaż mi się podoba ona.
No ma coś w sobie, ale nie jestem do niej w 100% przekonana. W sensie podoba mi się, ale jest strasznie gruba, jest strasznie ciepła.
No i nie na co dzień, nie? Ona na takie właśnie jakieś wyjazdy czy coś, wydaje mi się.
Właśnie na jakieś ognisko na przykład, na taki grill, jak jest już późno i jest zimno, to wtedy byłaby okej, ale tak na co dzień to moim zdaniem jest za ciepła.
No. Okej.
Plus ma długie rękawy, zobacz, jak mi spadają.
Mhm.
No nie wiem. Żółta bluza w mega modnym kolorze Vansa. Co myślimy?
Spoko, chyba.
Ona byłaby fajna do spódniczki na przykład. Tej mojej brązowej. Nie wiem, czy ją kojarzysz, tą co niedawno kupiłam. Takie połączenie żółtego i brązu.
Mhm.
I do tego jeszcze jakbym miała brązowe sambe, to by było idealnie, ale nie da się ich kupić. Ostatnio widziałam je na necie, ale mój rozmiar był wyprzedany. <laughs> To chyba sobie zostawię, ale do przymierzenia została mi jeszcze jedna biała bluza. Ta bluza mogłaby rywalizować z tą różową w konkursie na największą bluzę oversize. Ona jest ogromna, <laughs> patrzcie!
Kurde, ale fajna jest, fajnie się układa.
Spoko się układa?
No, podoba mi się.
Ale jest tak duża, że zobacz, jak ja biorę ręce, to tutaj mi się kończy.
No tak, no taka jest, ale...
Ma fajny krój, taki prosty, basicowy, ale przez to, że jest taka duża, to trochę się wyróżnia.
No, to jest ciekawa.
Widzowie, dajcie znać w komentarzu, które z tych bluz zostawić.
Szczerze, póki co to chyba top.
Tak? A dla mnie ta pierwsza błękitna jest na miejscu numer 1.
No. Okej.
Ale dobra, został mi jeszcze long sleeve i sukienka.
W ogóle musimy, Natalia, zrobić coś z tym moim Lego, bo generalnie, widzowie, nagrywałem ostatnio film, że musiałem ułożyć każdą serię Lego, zanim zasnę. Ci, którzy oglądali ten film, wiedzą, czy mi się udało, czy nie. To oczywiście nie są wszystkie zestawy, które składałem, jest ich dużo więcej i kurde, Natix, co z nimi zrobić? One już tak stoją i się kurzą w sumie, nie? Trochę.
Może rozdać.
Właśnie, może rozdam, nie? Dla widzów.
Na kanale nadawczym możesz rozdać.
Dobra, do przekminienia, ale no w sumie może Te zestawy polecam do was, więc jak coś to śledźcie pewnie Instagrama, bo tam jak coś to dam wam po prostu znać.
Założyłam tego long sleeve'a i jestem w szoku, jaki on jest ogromny. Bardziej jak taka tunika sukienka on wygląda.
No, ale kurde też to ciekawe jest w sumie.
No ciekawe, ale też ma taki vibe plażowy, bym powiedziała.
No, a odwróć się.
No fajnie ten print wygląda z tyłu.
No, to jest spoko.
To jest spoko, ale jest mega duże. Nie wiem, co myśleć o tych dzisiejszych zakupach. Nie mam takich rzeczy, że jestem na 100% przekonana, żeby to brać. Bo z jednej strony te rzeczy są fajne, ale z drugiej strony są takie duże i nie wiem, mam dylemat.
Musisz obejrzeć to, co teraz nagrałem i zobaczyć, wydaje mi się, bo...
Tak. Na ekranie lepiej widać.
No...
Założyłam już tę sukienkę, ma przepiękny kolor.
Ty, no fajna.
Bardzo ładny. Jest taka lekka, przez to, że ma te falbanki. Jest też cienka.
Czekaj, czekaj, bo tutaj coś tak... Aha, ale to chyba jest zagniecione po prostu.
Nie, to wszystko jest zagniecione. To jest do wyprasowania.
Okej, nie, bo to się brzydko tak układa, wiesz? I tak nie wiedziałem, co to jest.
A, to przez to, że jest pewnie ten. Właśnie mocno pognieciona. Fajna czy nie?
Ty, no kurde, jak dla mnie spoko.
Ciekawe jak dla widzów.
No właśnie, widzowie, dajcie znać, bo ta poprzednia sukienka też mi się podobała, a tam chyba 83% zagłosowało, że jest słaba, więc ja się nie powinienem wypowiadać.
<laughs> Tak. Ja nie lubię też aż takich mocno opiętych sukienek, bo później jak na weselu się coś zje, to ten brzuch jest taki duży.
No.
Fajna jest nawet.
Kurde, nie no, podoba mi się.
Mi się nawet podoba.
Mi też. Dobra, widzowie, dajcie znać, czy jest akcept, żeby tak iść na wesele, czy szukamy dalej.
Ale właśnie, Karol, a propos szukania, zbieramy się i wychodzimy z domu na poszukiwania jagód. Dzisiaj rano się obudziłam i mam taką ochotę na pierogi z jagodami, że musimy znaleźć jagody. Nie wiem, czy to się uda, bo mamy aktualnie godzinę 14:15.
Mhm.
Więc to może być dosyć duże wyzwanie, ale muszę znaleźć jagody dzisiaj. Ostatnio jak kupowałam czereśnie, to w jednym miejscu widziałam jagody. Pani mówiła, że mają pierwszy raz, ale wtedy totalnie nie mieliśmy czasu, żeby zrobić pierogi, więc mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze będą. Dobra, widzowie, udało się, mamy jagody. Czujesz, Karol, jak pachnie ładnie?
Mam katar od alergii, więc średnio, ale...
Jezu, mega ładnie pachną.
O, teraz czuję, no, faktycznie.
No w tym sezonie niestety jagody najtańsze nie są, bo zapłaciłam 50 zł za kilogram.
Okej, czyli cena nic się nie zmieniła od ostatniego razu, jak tu byliśmy.
Tak, nic się nie zmieniła, ale wydaje mi się, że w poprzednich sezonach kosztowało około 25 zł za litr, ale podobno w tym roku jest w Trójmieście ciężko z jagodami, bo były przymrozki i tych jagód jest bardzo mało. Nawet cukiernie wstawiają, że mają ograniczoną liczbę jagodzianek, no bo w Trójmieście jest po prostu lipa z tymi jagodami. Pani w ogóle powiedziała, że są mega tanie.
A, że są tanie.
Tak.
Okej, dobra. Ile wzięłaś?
Litr.
Na ile będzie pierogów?
No trochę ich będzie.
Może zaprosimy kogoś, czy nie?
Możemy. Nie no, myślę, że na luzie z 30-40 pierogów to wyjdzie z tego.
Ty, no to napiszmy do Filipów, bo dawno się w sumie z nimi nie widzieliśmy, więc to byłaby dobra okazja właśnie na wspólne jedzenie pierogów z jagodami.
Żeby ich zaprosić.
Ale Natix dostałem SMS-a od właściciela poprzedniego mieszkania, że ma dla nas sporo korespondencji do odbioru, więc pytanie, czy jedziemy teraz, czy...
Okej. Tak, jedziemy od razu, ale jak tak powiedziałeś, to myślałam, że coś się stało.
Nie, nie, nie. Jakieś listy poprzychodziły na nasze stare mieszkanie, które wiadomo, już jest sprzedane.
Dobra, to możemy pojechać odebrać te listy, zobaczyć, skąd one są i w tych miejscach zmienić adres na nasz nowy, żeby już więcej nie przychodziły.
A, no właśnie. Bez kitu, no bo wydaje mi się, że trochę tego może być. Mamy to, widzowie, listę odebranej Natix. Jak wrażenia po wizycie w mieszkaniu, chociaż nie byliśmy w środku, byliśmy na klatce.
Nie byliśmy w środku, no. Dziwnie.
Dziwnie?
Dziwnie się szło klatką, nie idąc do swojego mieszkania.
No, trochę tak, chociaż kurde, powiem ci, że ja myślałem, że będę miał większy sentyment.
Ja też tak myślałam. Jest okej, chyba dlatego, że jesteśmy tak bardzo zajarani domem i nie możemy się doczekać, aż tam się wprowadzimy.
Tak.
Chyba tak.
Ale w ogóle jak zjeżdżaliśmy na dół, to Karol wsiadając do windy automatycznie kliknął -1.
No to prawda, a z automatu od razu -1, potem dopiero mówię, kurde, gdzie my jedziemy?
Jakbyśmy jechali do hali garażowej.
0 przecież, ale...
Pytaliśmy nowych właścicieli, jak im się mieszka, powiedzieli, że super, więc chyba serio są zadowoleni.
Nie, no wydaje mi się, że są zadowoleni, bo za każdym razem jak ich pytamy, to mówią, że spoko, że fajnie, że wszystko okej, że super się mieszka.
Tak. Na nic nie narzekają.
Tak, więc fajnie. No cieszymy się, że udało się sprzedać mieszkanie komuś, komu się to mieszkanie podoba, ale Natix nie podoba mi się to, jak szybko robi się gorąco w tym samochodzie, bo...
No dzisiaj mamy chyba najcieplejszy dzień tego lata. Dzisiaj naprawdę czuć lato w Trójmieście.
No... Aktualnie termometr w samochodzie pokazuje 29 stopni, więc czekajcie, muszę odpalić, żeby włączyć klimatyzację i właśnie, Natix, pamiętaj, że mamy tu wentylowane fotele, ja ciągle o tym zapominam, a to w taki upały jak dzisiaj mega się przydaje. I skoro jest dzisiaj tak ciepło i skoro krążymy już po mieście, Natalia, to możemy skoczyć do Starbucksa, dlatego że ostatnio widziałem, że pojawiło się tam nowe, urodzinowe, limitowane frappuccino.
O smaku tortu?
No, widziałaś je?
Widziałam.
Tak, właśnie o nie chodzi. To jest w ogóle chyba frappuccino wypuszczone z okazji 30. urodzin samego frappuccino. W sensie nie Starbucksa, ani nic związanego z Starbucksem, tylko są to urodziny po prostu tego napoju. I mimo tego, że jakimś ogromnym fanem frappuccino nie jestem, to wydaje mi się, że dzisiaj jest odpowiedni dzień, żeby tę nowość posmakować. Ale w razie czego, jakby nam to nie smakowało, to weźmy jeszcze może coś orzeźwiającego, co w tym Starbucksie.
Okej, dobra.
No, także to widzowie będzie moja dzisiejsza nowość. Miałem jeszcze coś innego przygotowane, ale to może w kolejnym filmie.
Odebraliśmy już nasze urodzinowe frappuccino i ono ma urodzinowy kubek i jak możecie zauważyć, ma też mnóstwo takiej cukrowej posypki u góry. Karol już tutaj testuje frappuccino, zobaczymy, jaka będzie ocenka.
I wiesz, jak to smakuje?
Jak?
Jak Monte Drink.
Jak Monte? Przecież to jest o smaku tortu urodzinowego.
Nie no, pijąc to mam wrażenie, jakbym pił Monte Drinka, serio.
Nie no, aż mi się nie chce wierzyć. Wydawało mi się, że to będzie smakowało tak cukierkowo, tak jak KitKat o smaku birthday cake'a, który kiedyś mieliśmy u nas w Sweet Planet.
No jest to słodkie, jak weźmiesz sobie te cukierki z góry, to czucie trochę w buzi, ale wkładając słomkę do końca i pijąc samego dołu, mam wrażenie, jakbym pił Monte Drinka.
Nie chce mi się w to wierzyć, więc daj, muszę to posmakować.
No spróbuj, serio.
Dobra, testuję. Ty, bez kitu to smakuje jak Monte.
No mówię ci, to smakuje jak Monte Drink.
Ale jak?
W ogóle też okazało się, widzowie, że ta nazwa Frappuccino to jest nazwa jakby Starbucksowa. Nie ma takiego napoju, w sensie jest, ale w Starbucksie tylko i wyłącznie i dokładnie ten Starbucksowy napój obchodzi 30 urodziny.
Ja nie wierzę, jak mi powiedział, że to smakuje jak Monte, to ja teraz czuję Monte.
No, normalnie Monte Drink, tylko że za 27,90 chyba, jeśli dobrze pamiętam.
Ale kubek plastikowy mamy w gratisie.
W sensie, on jest nasz już?
To jest wielorazowy, no.
A!
No chyba nie jest do zwrotu.
Nie no, spoko, ale chodzi z czymś takim tak dziwnie trochę chyba, nie?
Trochę tak, ale powiem Ci szczerze, że smakuje to lepiej niż się spodziewałam, że będzie smakowało, bo myślałam, że będzie takie słodkie i mdłe, a jest takie bardziej orzechowe właśnie.
No, a nie jest to dla ciebie zbyt mleczne? Serio?
Nie, bardziej orzechowe to jest.
W sumie tak, kolorem jakby myślałem, że będzie to bardziej mleczne, ale faktycznie pijąc to jest taki orzechowy posmak.
Tak, ale dobra, wystarczy tego gadania. Musimy jechać jeszcze do sklepu po mąkę na pierogi, bo w międzyczasie zaprosiliśmy Filipa i Marikę i powiedzieli, że będą około godziny 17, więc musimy się streszczać. Dojechaliśmy już do Auchan i jest mąka. Basia Poznańska do pierogów. Bierzemy jedną, bo tyle powinno wystarczyć.
Ty, Natalia, tak szczerze, czym się różni mąka do pierogów od mąki pszennej, skoro to jest...
No, to jest inny typ mąki.
No właśnie nie. Tu jest typ 500 i tutaj też jest dokładnie ten sam typ 500.
Zero różnicy?
Ty, no właśnie robię dochodzenie, czekaj, a jest Basia Wrocławska?
Nie wiem. Basia, Basia. Basia, <laughs> gdzie jesteś? Tutaj jest Basia, ale to jest na pizzę. Czyli oni, Karol, po prostu tak podpisują je.
No patrząc na to, mąka wrocławska Basia do pierogów się nie nadaje, a z kolei mąka wrocławska, ale ze Szczepanek ma dokładnie ten sam typ, który ma mąka Basia, która jest do pierogów, więc nie wiem, dobra, bierzmy to po prostu i idźmy do kasy.
Dojechaliśmy już do domu, ja właśnie wypakowuję zakupy i zaraz musimy się brać za lepienie pierogów. Czasu nie mamy za wiele, bo Filip z Mariką już jadą, ale najwyżej zrobimy te pierogi z nimi po prostu.
No tak, no będziemy lepili, jak oni u nas będą, nie ma problemu, ale właśnie Natalia, musimy jeszcze powiedzieć widzom o tym, co ostatnio odkryłaś na moim ciele, bo przed chwilą dzwonili widzowie do mnie z kliniki o potwierdzeniu jutrzejszej wizyty.
Jakiś czas temu, widzowie, zauważyłam na plecach Karola takie znamie. Ono jest na wysokości tutaj, łopatek.
No zaraz się rozbiorę, pokażę widzom, jak to wygląda.
I ono się tak bardzo wyróżnia na jego skórze, w sensie nie jest ono czerwone, nie jest brązowe, jest takie jasne, ale zmienia kolor w momencie, gdy Karol się na przykład opala.
Problem jest taki, że ja tego za bardzo nie widzę, dlatego że to znamie, które jest dość spore, Natalia, widać je teraz, czy nie?
Tak, widać je, ono jest tutaj.
No właśnie, ono jest w takim miejscu, że ja na przykład po kąpieli, wiecie, stojąc tyłem do lustra i odwracając się przez lewe ramię albo przez prawe ramię, nie jestem w stanie tego zobaczyć, bo odwraca mi się całe ciało i ja tego nie widzę w lustrze, nie?
Tak. W sumie rzuciło nam się to w oczy ostatnio, bo ja robiłam Karolowi zdjęcie, jak bardzo opalił sobie kark.
No właśnie.
Wtedy zwróciliśmy uwagę na to znamie, że ono jest takie mocno wyróżniające się od reszty ciała. Karol się od razu strasznie zestresował.
No serio, ja się widzowie zestresowałem. Ale to Natalia nie było od razu, bo na początku ja myślałem, że to jest może jakieś przetarcie albo coś takiego, no ale jak po kilku dniach to znamie, wiecie, nie znikało, no to faktycznie zacząłem się stresować i stwierdziłem, że muszę umówić się do dermatologa.
Tak, no.
No i właśnie jutro na 10 mam wizytę, po której mam nadzieję będę wiedział, co to jest i mam nadzieję dowiem się, że to nie jest nic poważnego. Jestem bardzo ciekawy, jak długo mam to na plecach, ale wydaje mi się, Natalia, że jak na przykład byłem na zdjęciu szwów i leżałem na brzuchu, no to jakby pielęgniarka, która mi te szwy zdejmowała, raczej by to zauważyła, czy nie?
No. No przy operacji chyba też by zwrócili na to uwagę, nie?
No właśnie, więc pocieszam się, że jeśli to już było w momencie, gdy miałem operację, to raczej nie jest to nic poważnego, no bo w szpitalu pewnie by mi o tym powiedzieli. A jeśli pojawiło się to po mojej operacji, czyli mniej więcej od lutego do teraz, no to jest to jeszcze w miarę tak świeże, że nawet jak jest to coś poważnego, to no mam nadzieję, że da się temu jeszcze jakoś zapobiec. Ale nie ma co gdybać, jutro idę na kontrolę, jeszcze w tym vlogu damy wam znać, o co z tym chodzi, co to jest i nie wiem, czy da się to może jakoś wyleczyć, bo dziwnie to wygląda, nie? Tak trochę niesmacznie bym powiedział. W ogóle zauważyłem też teraz na tym nagraniu, że mam strasznie dużo pieprzyków na plecach, więc może akurat jutro też pani dermatolog mi te pieprzyki przejrzy, chociaż nie wiem tak naprawdę, kto się tym zajmuje, ale...
Dermatolog.
Dermatolog, nie?
No, w tym vlogu jeszcze za jakiś czas damy wam znać, o co z tym chodziło.
Ty, Karol, lepiej pokaż widzom swoje spodenki.
O, co?
No jaką masz plamę? Dzisiaj mi mówiłeś o ubraniach, że ja brudzę, a ty kolejne spodenki załatwiłeś.
A! Bez przesady, że załatwiłem. O, widzicie widzowie, tutaj, tutaj i tutaj. Mam jakiś taki, kurde, nie wiem, dziwny jakby smar czy coś. Ale to właśnie, Natalia, ci o tym mówiłem, że ja wiem, że ja nie mogę nosić białych ubrań.
Ale to nie jest białe!
No właśnie, jest szara i tak widać, więc wyobraź sobie, co było, jakby miał białe spodenki. Ale dobra, jedę chyba szybko ogarnąć chatę i może na balkonie, co?
Tak.
Rozłożę te nasze fotele.
No możemy iść na balkon, jest tak ciepło, że trzeba korzystać. Ja właśnie ogarniam jagody i zaraz będziemy robili ciasto.
Ty, ale mało ich trochę, czy nie?
Karol!
Aha, no właśnie.
<laughs> To jest 1/3, ale chcę je dobrze wysuszyć, żeby nie puszczały wody w pierogach.
Dobra, jedziemy widzowie ogarniać.
Dobra, wzięłam się za lepienie pierogów. Powiem wam, że tak dawno ich nie robiłam, że nie wiem, jak robić grube ciasto.
Ten wyszedł ci elegancki. Tylko, kurde, czy nie za mały trochę? Nie, chyba git będzie.
Git, bo możemy wymienić kubek.
Nie, wydaje mi się, że git i wydaje mi się też właśnie, że na grubość ciasto też jest super.
No bo jest takie cieniutkie, ale trochę go jest.
No, też nie jest taki, wiesz, że te jagody prześwitują jakoś bardzo, nie?
Ja nie umiem ładnie zwijać tych pierogów.
Musimy kupić taką maszynkę, że wiesz, wkłada się ciasto, wkłada się farsz i tak się zamyka jakby.
No właśnie, to by było zarąbiste.
No i elegancko. Dobra, widzowie, pierogi gotowe. Mam już tutaj w miseczce nałożonego pieroga ze śmietaną i z cukrem.
Zobaczymy, jaka będzie ocenka.
Ty, no wygląda na tych mocno, uwaga.
No powiedz, bo się stresuję, czy dobre, czy nie.
Nie, muszę zjeść chyba jeszcze z 10, żeby ocenić, ale tak szczerze pycha, ja pierdzielę, zarąbiste. W ogóle te jagody jakie dobre, nie? No. Nie są kwaśne aż tak.
Dobra, wszystkie pierogi ulepione, więc w końcu ja mogę je przetestować i zobaczyć, jak smakują, bo jeszcze nie jadłam ani jednego.
Ale bez śmietany to lipa Natix.
Samym cukrem najlepsze. No dobre wyszły.
No, mega wyszły.
Dobre.
Tylko mamy ich tyle, że ja nie wiem, co my z tym zrobimy, serio.
Tam jeszcze został cały półmisek, więc będziemy mieli na kolację.
I na śniadanie.
A i tak nie zużyłam wszystkich jagód, jeszcze trochę mamy w lodówce.
Serio?
No.
To jagodzianki możemy zrobić kiedyś.
No dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Wczoraj już nic dla Was nie nagrywaliśmy, dlatego że wieczorem poszliśmy z Filipem i Mariką na plażę. Stwierdziliśmy, że musimy wykorzystać to, że w Trójmieście jest piękna pogoda i w sumie nie tylko my tak pomyśleliśmy, bo pomimo tego, że na plaży byliśmy około godziny 20, to plaża była pełna. Było tyle ludzi, że byliśmy w szoku. My sobie pochillowaliśmy około godzinki, bo później chłopacy zaczęli już marudzić, że im się nudzi, więc wróciliśmy do domu. Posiedzieliśmy jeszcze chwilę u nas, poszliśmy później razem z Karolem spać. Dzisiaj rano wstaliśmy, ogarnęliśmy się, no i Karol pojechał do dermatologa. Jestem mega ciekawa, co pani dermatolog powie o jego znamieniu, bo powiem wam szczerze, że już dawno nie widziałam Karola tak zestresowanego. Serio, on przeglądał cały internet, żeby znaleźć informację, co to jest za znamie, ale wiecie, internet to nie lekarz, dlatego fajnie, że udało się tak szybko dorwać termin. Czekam teraz na Karola, aż wróci i zrobimy test mojej nowości. Wczoraj, jak byliśmy na zakupach w Lidlu, to wypatrzyłam takie ciastka od Dumli. Jestem mega ciekawa, jak one będą smakowały, bo wyglądają naprawdę całkiem fajnie.
Jestem właśnie po wizycie u dermatologa. Nie ma ze mną Natalii, bo Natalia została w domu. Nie wiem, czy dla was nagrywała, czy nie, ale zrobię wam szybki update, bo no generalnie okazało się, że ta moja plamka na plecach to nie jest nic strasznego. Pani powiedziała mi, że jest to łupież pstry, tak to się chyba nazywa, jest to jakaś tam forma grzybicy, więc brzmi to trochę obrzydliwie, ale podobno jest to bardzo popularne wśród sportowców, wśród osób aktywnych fizycznie, właśnie w okresie letnim, jak wiecie, ta skóra na plecach szczególnie się poci Więc z jednej strony, jak to słyszałem, mówię, kurde, fajnie, nie? Bo wiecie, jak sportowcy to mają i ja to mam, to znaczy, że z moim ruchem jeszcze nie jest aż tak źle. No ale z drugiej strony zacząłem zastanawiać się, że no skoro to grzybica, to czy ja na pewno dobrze się myję, ale no kurde, żeby nie było widzowie, ja myję się 2 razy dziennie, rano i wieczorem codziennie. Może faktycznie, wiecie, jest to takie miejsce na plecach, że ciężko mi jest tam ręką dosięgnąć, więc będę musiał się na tym bardziej skupić, ale dostałem receptę z jakimś kremem, z szamponem i podobno po 2 tygodniach powinno to po prostu zniknąć. Przy okazji pani też sprawdziła pieprzyki na całym moim ciele, powiedziała, że wszystko jest okej, więc jestem już trochę spokojniejszy, bo ile dzisiaj się jakoś bardzo nie stresowałem, o tyle, no czasami o tej plamie myślałem, ale jest to podobno typowe, nic groźnego, nic strasznego, więc elegancko. No to właśnie chciałem dzisiaj usłyszeć.
No dobra, Karol właśnie przyjechał do domu i co ciekawe, przyjechał z jagodziankami. My, Karol, mieliśmy testować te ciasteczka Dumli.
No to dawaj, no możemy po jednym wziąć, ale Natix, byłem niedaleko Must Bake'a, więc stwierdziłem, że muszę zajechać i wziąć.
O, rok temu to były najlepsze jagodzianki.
No, w tym roku już jedliśmy jedne dobre, jak ty przywiozłaś z tej bezówki. Zobaczymy, czy te będą lepsze, ale otwierasz to najpierw?
Otwieraj.
Sprawdźmy, widzowie, co to jest. Okej, mamy tutaj 9 ciastek, tak to wygląda.
Ej, wyglądają praktycznie tak samo jak na opakowaniu.
Dobra, ja biorę tylko gryza, bo serio, wolę zostawić miejsce na tą jagodziankę.
Zjedzmy po prostu jedno na pół.
Dobra.
Czuć dumle?
Czuć.
Ja kocham dumle, to są cukierki mojego dzieciństwa, więc wydaje mi się, że to ciasteczko będzie mi mega smakowało.
Kurde, fajne, bo jest to ciastko, ale tak naprawdę różni się bardzo mocno od wszystkich innych ciastek na rynku, dlatego że no ma ten specyficzny posmak dumli.
I ma taki krem w środku, tak?
Tak, ma kremik, ale jest mocno kakaowe. Nie wiem, czy trochę nie za bardzo, szczerze mówiąc.
O nie, to nie wiem, czy mi będzie smakowało, bo ja czekoladowych ciastek nie lubię.
No właśnie. No masz, spróbuj.
Ono ma jeszcze czekoladę na dole.
Niby spoko, ale kurde, nie wiem, czy już nie przesadzone trochę.
Nie, mi nie podchodzi, dla mnie jest zbyt czekoladowe. Spodziewałam się czegoś dużo lepszego. Ciastko było średnie, więc mam nadzieję, że jagodzianka, którą kupił Karol, będzie lepsza. Uuu, wygląda mega ładnie.
Poprosiłem o taką mniej przypaloną, bo były takie zjarane niektóre.
Sprawdźmy, ile jest jagód.
No, całkiem sporo.
Ja wezmę sobie tą mniejszą część, bo wczoraj były pierogi z jagodami, dzisiaj jagodzianka, a za chwilę wskakuje na bieżnię, nie? Latem się nie da odchudzać, <laughs> jest za dużo dobrych rzeczy.
Czy nagrywając to, co my nagrywamy, jest ciężko ogólnie, ale ja właśnie, Natalia, wbijam zaraz na bieżnię, bo ja idę montować. Więc jak ty chcesz bieżnię, to wieczorem albo musimy kupić drugą, bo my teraz ciągle walczymy o tą bieżnię.
Dobra, to ja rezerwuję wieczorem. Ej, mega dobra. Bardzo delikatne ciasto, jest takie cieniutkie. Kruszonki też jest całkiem sporo. Nie jest aż taka słodka, bo jagody nie są słodkie w środku.
No ale lepsza niż ta ostatnia z bezówki, czy nie?
Chyba z bezówki mi bardziej smakuje.
Tak szczerze, wizualnie wydaje mi się, że ta z bezówki wyglądała lepiej, tamten smak już znamy, wiadomo, więc zaraz spróbuję jeszcze tą, ale no kupując miałem wrażenie, że ta będzie gorsza.
Wydaje mi się, że rok temu było bardziej maślane ciasto. W tym roku takie nie jest. Albo sobie coś ubzdurałam, po prostu ta z bezówki była tak dobra, że ta mi teraz mniej smakuje.
No może tak być. A ile tam ta kosztowała?
22 zł.
No to ta tyle samo dokładnie. No dobra, sprawdźmy to.
Nie, no też jest dobra.
No też jest dobra, no.
Kurde, podobne jest w sumie. Już teraz nie pamiętam aż tak dokładnie smaku bezówki, bo jedliśmy ją kilka dni temu.
Może tamta mi bardziej smakowała, bo to była pierwsza taka wyczekana jagodzianka.
No ale ty jadłaś też z lukrem głównie, ja jadłem z kruszonką i wydaje mi się, że smakuje bardzo podobnie. Nie no, jest spoko. W sensie nie ma znaczenia chyba, czy kupicie w Bezówce, czy w Masbejku w Gdańsku. Jeśli lubicie jagodzianki, to na bank znowu będziecie zadowoleni, ale dobra. Kończę ten mój kawałek, idę montować film i w trakcie montowania oczywiście odpalam bieżnię, dlatego że ostatnio jak robię coś przy kompie, za każdym razem mam odpaloną bieżnię. Co prawda na niską prędkość, bo zazwyczaj jest to po prostu 2 na godzinę, dlatego że przy wyższej prędkości już za bardzo lata mi głowa i niewygodnie się pracuje, ale i tak mając odpaloną ją na 2 km na godzinę, no w trakcie montażu robię takie 8-10 kilosów za każdym razem.
Czasami nawet do 12 dobijasz.
No więc spoko sprawa taka bieżnia, bo sporo jemy, ale też potem właśnie w trakcie montowania ja to fajnie spalam. Po montażu często Natalia przyjmuje bieżnię i tutaj w salonie sobie odpala już na 6 na godzinę chyba, nie?
Tak.
Więc tak naprawdę Natalia w 2 godziny robi tyle, co ja w 5-6 godzin, ale overall wychodzimy na tym podobnie. I co, potem jak zmontuję, to jedziemy jeszcze na dom?
Tak.
Musimy pojechać na dom, widzowie, bo sporo się tam zmieniło.
No dobra, w końcu udało nam się przyjechać do domu i patrzcie, są efekty prac. Mamy kamerki.
Widzowie, jest tu jedna kamera, tu jest druga kamera. Wokół domu już też są kamery, ale wszystkich nie będziemy pokazywali.
Tak, nie ma co tutaj za dużo zdradzać, ale fajnie, że w końcu coś się dzieje.
Dzieje to się, Natalia, znowu u nas na ogrodzie. Widzicie to, widzowie? Znowu wychodzą nam te chwasty. Nie zdążyliśmy tutaj niczym opryskać i patrzcie, co się dzieje.
Znowu one są. Ale to jest hit. Patrzcie, jaka trawa jest ususzona. Normalnie jest aż żółta, takie sianko się zrobiło. A patrzcie na te chwasty. Zielone jak nie wiem.
No tutaj na środku takiej tragedii nie ma, ale im bliżej lewej strony, tym jak widzicie znowu coraz więcej tych chwastów jest, więc Natix, odpalamy kosiarę i trzeba to skosić dzisiaj.
To może ja dzisiaj pojadę kosiarą, bo ciebie ostatnio tak dojrzała alergia, że no lipa by była, gdybyś znowu sobie wszystko podrażnił i znowu miał takie czerwone oczy, jak miałeś.
To prawda, no ale ty w ogóle patrz, jak uschła nam ta polanka na skarpie.
No nie ma maków już.
Ale nie, no w ogóle jak się zrobiło żółte to wszystko.
No tak. I mniej się tego zrobiło, mam wrażenie. Zobacz, tam zginęło wszystko po lewej stronie.
No. Co prawda nie mamy jeszcze podglądu, wiecie, w aplikacji z tych kamer, bo jutro chłopaki będą kończyli i jutro będą nam dawali dostęp do wszystkiego, ale w kolejnym vlogu pewnie pokażemy wam już, jak to mniej więcej wygląda, ale jaram się, w końcu coś się dzieje. I właśnie niedługo będzie działa się kolejna rzecz, bo dostaliśmy umowę na montaż klimatyzacji. Zastanawialiśmy się z Natalią, czy robić klimę tylko u góry, czy robić też tutaj dwie jednostki na dole, bo problem był taki, że robiąc łącznie 6 jednostek w całym domu, będziemy potrzebowali dwie jednostki zewnętrzne, przez to mocno nam rośnie koszt jakby całej instalacji.
Dobra, Karol, powiedz po prostu, że chcieliśmy przyoszczędzić. <laughs>
No tak, no chcieliśmy, bo cała klimatyzacja jest dość droga, więc szukaliśmy oszczędności, ale jak przyjechaliśmy tutaj kiedyś właśnie w ciągu dnia, weszliśmy do salonu, to stwierdziliśmy, że nie no, klima tutaj musi być, bo było strasznie duszno, więc robimy klimę i u góry, i na dole, więc no niestety za domem będą dodatkowe dwie jednostki, ale mimo tego, że umowę na klimatyzację będziemy podpisywali na dniach, to sam montaż będzie już chyba jak wejdzie ekipa, nie? Wykończeniowa.
No tak, bo muszą poczekać, aż przestawią ściany.
No właśnie, więc no jeszcze trochę, ale coś się dzieje. Ale dobra, mamy już w naszej kosiarce te dwa nowe akumulatory 8 amperogodzinne. Zobaczymy, czy dadzą radę nie rozładować się przed skoszeniem całego ogrodu. Trawa jest niziutka, więc powinno być git. No i gorzej z tymi chwastami, ale pal maszynę, Natalia, i jedziemy z tym.
Jazda!
Ja w takim razie, widzowie, kładę sobie tutaj, o, krzesełko, o, i będę tutaj nadzorował pracę żonki.
Serio?
No a co ja mam robić? Przypomniało mi się, że przykręciliśmy ostatnio to ostrze do kija, dzięki któremu będziemy mogli pozbyć się chwastów z pomiędzy kostki. Czekajcie, sprawdźmy, jak to działa, uwaga. Kurde, szczerze? Ej, nie no, w sumie nie najgorzej. Jakoś tam to ostrze wchodzi między tę kostkę, ale kurde, mam wrażenie, że bardzo szybko się ono stępi. I prawdę mówiąc, myślałem, że będzie to trochę bardziej satysfakcjonujący widok. Ty, czekajcie, a może ja powinienem zrobić to drugą stroną, czy nie? O, dobra, chyba tak. Nie no, tutaj z kolei ta fuga jest już zbyt wąska, więc tutaj muszę tym. Ej, nie no, jako tako to idzie. Kurde, to jest, myślę, że dobra godzinka roboty. W międzyczasie, jak Natalia kosi, to ja przeleciałem cały fragment tej kostki. Póki co nie widać efektu, bo te chwasty, mimo tego, że są wyrwane, jak widzicie, leżą jeszcze na kostce, ale zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak to wszystko po prostu zmiotę. No dobra, prawdę mówiąc, myślałem, że będzie to wyglądało trochę lepiej, w sensie sporo tego wygrzebałem, ale jak widzicie, mnóstwo jeszcze tego w tych rowkach pozostało, więc chyba jednak zamiast używać tego, łatwiej będzie po prostu tę kostkę czymś spryskać. No i właśnie, skoro o opryskiwaniu już mowa, to muszę zrobić unboxing paczki, w której powinien znajdywać się akumulatorowy opryskiwacz, który właśnie zamówiłem jakiś czas temu i który wygląda mniej więcej tak. To oczywiście nie jest żadna reklama Parkside'a, nic, po prostu wiecie, stwierdziłem, że skoro mam już akumulatory, to będę dokupował właśnie sprzęt tej firmy. O, i tutaj jest kolejna rzecz, którą zamówiłem, ale Natalia chyba o tym do końca nie wie, więc dobra, schowam to gdzieś głęboko, dowie się o tym za jakiś czas, ale to urządzenie będziemy musieli wykorzystać w jednym z kolejnych filmów i no spryskać te wszystkie chwasty, które nam tutaj rosną, tak, żeby po prostu raz na zawsze się ich pozbyć, bo mamy już kupiony Roundup, mamy opryskiwacz, mamy akumulatory, więc trzeba kupić tylko jakieś, wiecie, maseczki ochronne i tak dalej i znowu spróbujemy z Natalią czegoś nowego, bo ani ja, ani chyba ona też nigdy niczego nie opryskiwaliśmy.
Po kilkudziesięciu minutach cały ogródek skoszony. Powiem wam, że trochę się zmachałam, czuję to w nogach normalnie.
No to jest dobre cardio ogólnie.
Dobre, dobre, ale patrzcie na akumulator, dalej jest na zielono.
Widzisz, mówiłem, żeby je zamówić. To jest banger.
No miałeś rację. Ale dobra, robi się już ciemno, robi się już zimno, więc na tym kończymy tego vloga. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Nara.